Cześć, tutaj Jaca. W dzisiejszej Akademii Freestylu Snowshow pokażemy i wytłumaczymy Wam, jak zrobić slajd prosty, czyli pięćdziesiąt pięćdziesiąt na boksie. Zanim zaczniecie naukę slajdowania boksa równolegle przodem, ważne jest, żebyście mieli opanowaną technikę jazdy równolegle na trasach o różnym poziomie trudności. Jadąc do parku z zamiarem nauczenia się pięćdziesiąt pięćdziesiąt na boksie, na początku musimy wybrać przeszkodę jak najniższą, jak najbardziej płaską i szeroką, tak aby poziom naszego bezpieczeństwa był jak największy. Kiedy znajdziemy już łatwego, szerokiego i niskiego boksa w parku, ustawiamy się w niedalekiej odległości od niego, tak aby prędkość przy najeżdżaniu była jak najmniejsza i żebyśmy mogli wyeliminować nieprzewidziane i niechciane sytuacje. Kiedy najeżdżamy na boksa prostego przodem na płaskich nartach, będąc na nim pozostawiamy naszą pozycję ciała lekko ugiętą i kiedy widzimy, że boks się kończy, delikatnie unosimy nasze ciało, tak żeby narty wyjechały z niego w jednakowej pozycji i spadły na płasko na lądowaniu. Kiedy opanowaliście już do perfekcji ślizganie się przodem, czyli robienie pięćdziesiąt pięćdziesiąt na prostym boksie, możecie spróbować, e, ślizgać się, slajdować boksy łamane. W tym wypadku musicie pamiętać, że kiedy płaszczyzna boksa zmienia się i jest skośna w dół, wtedy naszą sylwetkę musimy dostosować do płaszczyzny narty. To znaczy, że, yy, mówiąc w uproszczeniu, nasza sylwetka powinna być prostopadła do płaszczyzny narty. Przejazd po boksie powinien być jak najbardziej płynny, stylowy i elegancki, w związku z czym unikamy gwałtownych ruchów i wyskoków, yy, czy zeskoków, które psują całą płynność przejazdu. Kiedy opanowaliście już jazdę po prostym, szerokim i niskim boksie, możecie stopniowo zwiększać stopień trudności przeszkód, po których chcecie slajdować, pamiętając jednak zawsze, żeby zachować umiar. Slajdowanie boksów przodem w snowparku to najlepszy sposób, żeby oswoić się z nową płaszczyzną ślizgową i nauczyć nowych ewolucji, które z czasem mogą być bardziej efektowne. Najeżdżając na boksa nawet minimalną prędkością, jedziemy na tak zwaną krechę, czyli nasze narty trzymamy w pozycji równoległej, płasko na ślizgach całą powierzchnią narty. W ostatnim etapie najazdu tuż przed boksem musimy pamiętać, żeby nie wykonywać jakichś nieoczekiwanych manewrów, zakrętów i przyhamowań, ponieważ ma to kluczowe znaczenie w płynnym przejeździe po boksie. Kiedy jesteśmy zdecydowani wjechać na boksa, obniżamy delikatnie pozycję, czyli zginamy kostki, kolana i delikatnie w biodrach, starając się utrzymać środek ciężkości ciała po środku narty. Ręce powinny być trochę wyciągnięte do przodu, a kijki skierowane do tyłu, tak żeby nie przeszkadzały nam przy ewolucji. Pamiętajmy, że na łamanych przeszkodach, boksach na przykład boks prosty i łamanie w dół, na tej drugiej części będzie bardzo istotne, żeby dostosować sylwetkę ciała do pozycji nart, czyli kiedy one ześlizgują się skośnie na dół, nasze ciało będzie bardziej pochylone do przodu. Pamiętajcie, że kluczowe dla waszego bezpieczeństwa jest, aby zawsze dostosowywać prędkość i poziom przeszkód do waszych umiejętności. Jeżeli przecenicie swoje skillsy, może się to skończyć kontuzją i uniemożliwić wam dalszą jazdę, a to największa strata w tym pięknym sporcie. Co prawda fifty fifty jest podstawową i teoretycznie najłatwiejszą ewolucją jibingową w snowparku, ale może być również bardzo trudna i wymagająca, kiedy wykonujemy ją na bardzo wąskich przeszkodach, gdzie ledwo mieszczą się nasze dwie narty złączone, a czasem ich część wystaje poza przeszkodę, jeżeli robimy to na różnego rodzaju railach. Także opanowanie do perfekcji balansu i równowagi jest tutaj kluczowym elementem do tego, żeby nie zrobić sobie krzywdy w dalszej naszej freestyle'owej ewolucji.